Serwer znajomego królika został opanowany przez złe ameby. Pokonać je może tylko adminokomunizm i moderacja, na czele której stoi Admin Dacjan! Dawać pierwszego. Jakie mamy dowody, że to multikonto? Udaje, że nie wie, co to ache. Następny. Pingał bez powodu moderację. Następny. Dwudniowe konto. Następny. Ten tutaj to już ostatni. I fajran, panie adminie. Co my tu mamy? Obrażanie innych, gify z anime, a, no i słabe memy. Masz coś na swoją obronę?
Jan Paweł drugi gwałcił małe dzieci.
Dziękuję. Do widzenia. Panie adminie, no ale dlaczego? Przecież to na pewno multikonto albo jakaś ameba. Bo tak, każe obyczaj.